Cześć, witam. Dzisiaj kolejna wycieczka z gatunku podkrakowskich. Planujemy dojechać na pustynię Błędowską koło Olkusza. Tutaj jest nowy asfalcik i coś, co chciałem pokazać na takim nowym asfalcie, czyli cisza. Jak jest fajny asfalt, to jest po prostu totalna cisza w tym aucie. Także wynika z tego, że głównym hałasem to są opony. A ja zapraszam do oglądania. I jeszcze dlaczego auto było dzisiaj do stu procent naładowane. E, a to dlatego, że, e, w instrukcji to zarówno Nissana, jak i Kia, którą tu jadę, jest taki zapis, żeby raz na miesiąc auto rozładować w Nissanie poniżej dziesięciu procent, w Kii poniżej dwudziestu procent, po czym naładować do stu procent. E, nie do końca jest wyjaśnione, czemu ma to służyć, natomiast, e, myślę, że po pierwsze ma to jakiś wpływ na, na chemię tej baterii, która raz na czas powinna jednak przejść cały cykl, a po drugie pomaga to na pewno w zbalansowaniu cel, więc myślę, że z tych dwóch powodów jest to wskazane. E, i jest to wyraźnie napisane, żeby to robić raz na miesiąc w obydwu samochodach, więc tak staram się robić, że jak czasem mi się uda rozładować auto więcej niż zazwyczaj, bo zazwyczaj to jest trzydzieści do czterdziestu procent, jak go rozładuję właśnie tutaj w przypadku Kii poniżej dwudziestu procent i dawno nie robiłem tego pełnego cyklu, no to, to raz na miesiąc staram się taki cykl wykonać. Dzisiejszy cykl to było, a, sześć procent do stu procent, czas ładowania sześć trzydzieści osiem, a doładowana energia to sześćdziesiąt sześć i pół kilowatogodziny. I jesteśmy w Olkuszu, a przed nami i trójeczka na zielonych blachach, a dzisiaj przejechane w sumie już osiemdziesiąt kilometrów, łącznie z tym co rano jeździliśmy, i zużycie to szesnaście i siedem. I za chwilę będziemy skręcać za półtora kilometra w prawo. Tak mniej więcej w centrum Olkusza. I dojechaliśmy do Pustyni Błędowskiej. Tak to wygląda. Może nie za wielka, ale piasku całkiem sporo. I jesteśmy. Auto zagrzane, bo piętnaście minut temu, kluczowe mówię teraz jest piętnaście minut, bo on grzeje przez piętnaście minut. I jest milutko, cieplutko. piętnaście minut temu wcisnąłem, żeby się zagrzał z aplikacji U W O. W prawo tutaj skręt na jaskinię. Jesteśmy w miejscowości Biały Kościół, a przed chwilką było widać Tatry. Nie wiem, czy to się uda na kamerze oddać. Natomiast no przefajnie to wyglądało. Spróbuję jeszcze, może za chwilę będzie widać. I przepięknie. Cała panorama na Tatry. Tam w oddali poniżej Kraków. No przefajnie to wygląda. Rewelacja.
Kurczę, no bardzo fajnie tak widoczne i taka widoczność jest, że wydaje się, że są bliżej niż są naprawdę. Bardzo, bardzo fajnie. A my sobie jedziemy na aktywnym tempomaciku. Tak zazwyczaj jeżdżę na trzech kropeczkach odległości, bo lubię nawet na czterech, ale na czterech zdarza się, że czasami jak jakoś to auto przed nami gdzieś za bardzo skręca, to, to potrafi go zgubić i na chwilkę przyspieszyć, co jest takie niefajne, bo potem zaraz hamuje, a go odnajdzie. Także jeśli jest prosta droga, to można na, na, na czterech jeździć. Natomiast jak jest gdzieś bardziej kręte jakieś takie zamieszanie, to, to lepiej na trzech kropeczkach odległości, wtedy nie gubi pojazdu przed nami. No przefajne te widoki. Jesteśmy w miejscowości Mała Wieś bodajże, także zjeżdżamy teraz w dół do Krakowa. Zużycie nam systematycznie maleje. Aktualnie jest piętnaście i osiem, przejechane sto dwadzieścia pięć kilometrów i czas jazdy dwa trzydzieści pięć. Tak dzisiejszy dzień się kształtuje. Jeszcze zaraz zobaczymy, ile mamy zasięgu. Zasięgu mamy dwieście siedemdziesiąt trzy kilometry i siedemdziesiąt dwa procent w baterii, także fajny wynik. Na zewnątrz jest sześć siedem stopni. Generalnie cały czas sobie grzejemy. Jak wróciliśmy do samochodu po półtorej godziny, zrobiliśmy piętnastominutowy, e, dogrzewanie.
Prace drogowe.
Takie dogrzewanie zjada, muszę to kiedyś ponagrywać i potestować, natomiast coś koło, szacuję, że koło kilowatogodziny takie piętnastominutowe dogrzanie samochodu, a wsiada się i naprawdę jest rewelacyjnie miło, cieplutko, także polecam. No nie mogę się napatrzyć na te widoki. Może jeszcze raz będzie widać Tatry. Zobaczymy zaraz za zakrętem. Tak, pięknie. Pięknie tam nad tym lasem. Od lewej Tatry słowackie, potem nasze Tatry wysokie. I po prawej teraz nie widać akurat Tatry zachodnie, także wjeżdżamy do Modlnicy.
Za czterysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
I dojeżdżamy do Skawiny. Niestety tu szybka jazda autostradowa zepsuła zużycie, bo już było momentami nawet piętnaście, teraz mamy szesnaście i cztery, przejechane niecałe sto pięćdziesiąt kilometrów, czas jazdy dwa pięćdziesiąt, także dzisiejsza jazda lokalna plus wycieczka do Pustyni Błędowskiej zaowocowała takim, takim zużyciem. Jest dzisiaj dość chłodno, wieje, także uważam, że jak na taką już prawie zimową porę, to całkiem, całkiem sensownie, bez żadnego oszczędzania można zrobić zużycie w okolicach szesnastu, nawet jadąc trochę szybko, znaczy no kilkanaście kilometrów szybko autostradą, także fajny wynik. A ja jak zawsze bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, jeśli możesz, to łapeczkę w górę, dzwoneczek, niech się materiały niosą, niech ludzie poznają, że można za, za parę złotych naprawdę przejechać fajny dystans, bo tak jak dzisiaj sto pięćdziesiąt kilometrów Jakby to policzyć, że zużyliśmy na to dwadzieścia pięć, no trzydzieści na okrągło, tak już z górką licząc trzydzieści kilowatogodzin, e, po trzydzieści groszy na, w strefie nocnej, no to tak już na wyrost, nawet licząc to cały dzień takiego podróżowania, to jest dziewięć złotych, gdzie łatwo sobie policzyć, że jakimkolwiek innym pojazdem byłoby to znacznie, znacznie więcej.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
A jak zawsze dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, do zobaczenia, cześć. Jeszcze szybkie spojrzenie na zegary. Widać, że zasięg czterysta dwadzieścia kilometrów był dzisiaj przeszacowany troszeczkę, bo zużyliśmy o dwadzieścia tam trzy kilometry więcej, natomiast ostatnio nie jeździłem autostradą, a dzisiaj były dwa przejazdy obwodnicą Krakowa, także gdyby obwodnicą, e, pojechać no, do stu na godzinę lub pojechać jakąś inną drogą, to myślę, że dzisiejszy zasięg byłby szacowany przez samochód perfekcyjnie. Natomiast no, zasięg jest szacowany na podstawie tego, jak jeździmy, e, z ostatnich kilku dni, bo to się tak po troszkę zmienia.
Jesteś na miejscu.
E, natomiast jak wpadamy na autostradę, no to wiadomo, że to się nie będzie zgadzać, no bo szybka jazda jest zdecydowanie bardziej prądożerna niż plątanie się zwykłymi drogami.